Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Zapraszam Was znowu na kolejny filmik z serii siedmiodniowego daily, w którym wypowiadam moje opinie na temat różnych kontrowersyjnych tematów, jeżeli chodzi o jeździectwo. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ocenianiu jeźdźców oraz ich umiejętności na podstawie jednego krótkiego filmiku bądź zdjęcia. Ale zanim przejdę do tematu odcinka, to chciałabym Was zachęcić do zasubskrybowania mojego kanału i naciśnięcia dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych odcinków, chociażby z serii daily. A jeżeli materiał Wam się spodoba, to zostawcie również łapeczkę w górę. Tymczasem przechodzimy do tematu odcinka. Ocenianie zdjęć oraz filmików jeźdźców oraz ich umiejętności istnieje tak naprawdę od początku internetu, od momentu, w którym można było wrzucać takie rzeczy do sieci, czyli właśnie filmiki czy zdjęcia, i odkąd można było to komentować. Ta forma przekazu dała naprawdę spore możliwości i mówię o tym w kontekście zarówno pozytywnym, jak i negatywnym. I oczywiście istnieje i istniało to nie tylko w jeździectwie, ale ogólnie we wszystkich sferach życia. Na tej podstawie na przykład zostały tworzone memy. Dzisiaj pomówimy sobie o konkretnie takim przypadku, jakim jest wrzucenie takiego zdjęcia bądź filmiku, które nie należy do nas, tylko do jakiejś innej osoby, na przykład na jakąś grupkę jeździecką, bądź komentowanie publicznie kogoś pod jego materiałami, które wrzuca do internetu. I zaznaczam, że będę mówić o tym publicznym ocenianiu, bo wiadomo, że różnie to bywa w zamkniętych gronach towarzyskich. Zacznijmy od tego, że nie da się ocenić tego, czy jest to jednoznacznie dobre czy złe, bo zawsze trzeba spojrzeć na to z szerszej perspektywy i oceniać to w różnych kontekstach. I omówię to na podstawie tego, jakie posty są, dajmy na to, wrzucane na takie grupki typu temat jeździectwo. Bo w sumie można wyróżnić kilka takich przykładów. Pierwszy to jest bezzasadne wrzucanie czyichś, dajmy na to, TikToków czy zdjęć, które ktoś umieszcza na swoich prywatnych kontach. Ta osoba, dajmy na to, uczy się, jest kimś zupełnie początkującym i wrzuca to bardziej dla siebie, żeby to w ramach pamiętnika zostawić na swoich profilach. Na takich filmach nie ma żadnych krzywdzących czy bardzo rażących błędów, tylko po prostu ktoś no, nie umie jeździć, bo dopiero zaczyna. Niestety takie filmiki czy zdjęcia również są oceniane publicznie i wiadomo, taka osoba mogłaby tego nie wrzucać na publiczne, tylko zostawić na profilu takim totalnie prywatnym, że nikt inny nie może tego zobaczyć ani pobrać. No ale wiadomo, że nie przewidujemy raczej tego, że na nasz profil, na którym jest dziesięć wyświetleń, będzie ktoś wchodził i pobierał nasze filmiki, żeby to oceniać. Takie osoby często zdają sobie sprawę z tego, że popełniają błędy, że nie są mistrzami i wcale nie wrzucają tych filmów, żeby pokazać, jakimi są świetnymi jeźdźcami, tylko bardziej tak dla siebie. I moim zdaniem wrzucanie takich filmików na takie grupki, czy ocenianie tego publicznie jest totalnie bezzasadne. Nie powinno się tego robić i jest to słabe, bo zwyczajnie może to zdemotywować takie osoby. Zaznaczam, że mówię tu o przypadkach, w których koń nie jest krzywdzony w taki bezpośredni sposób, tylko dajmy na to, są mu obijane plecy, bo ktoś nie ma dobrego dosiadu.
Ale umówmy się, wszyscy zaczynaliśmy z tego miejsca. Nikt przecież nie urodził się świetnym jeźdźcem i nie umiał od razu pięknie anglezować i mieć spokojnej ręki. Każdemu zdarzyło się konia podszarpnąć, klepnąć dupą. Więc ocenianie takiej rzeczy jest głupie, jest niefajne i jest toksyczne. I jest to bardzo dobre, że często, a w sumie powiedziałabym prawie zawsze, takie filmiki czy zdjęcia z grupek jeździeckich są zdejmowane przez administratorów czy też przez presję społeczną, no bo zwyczajnie takich filmów, takich zdjęć nie powinno się oceniać, zwłaszcza jeżeli ta osoba wcale o to nie prosiła. Drugi przykład takiego oceniania to jest wrzucanie różnych już patologicznych sytuacji, ale też początkujących jeźdźców czy amatorów. Są to filmiki czy fotki, na których już widać, że ktoś jeździ samodzielnie, ma swojego konia, bo można to wyciągnąć z profilu danej, danej osoby, ale widać, że kopie konia, szarpie za pysk, zakłada zbyt ostre wędzidła i bardzo mocno działa ręką. No i jeżeli ktoś wrzuca takie rzeczy, takie krzywdzące i bardzo dyskomfortowe dla konia i jest uświadamiany przez jakąś rzeszę ludzi, że to nie jest do końca dobre, a nadal to robi lub jeszcze dodatkowo tłumaczy się, że ten koń tak ma albo że tak powinno się robić na tym koniu, bo on jest wredny albo twardy w pysku, no to już jest nie okej. I faktycznie wydaje mi się, że można takie coś poddać publicznej ocenie. Mimo wszystko na pewno musimy mieć świadomość, że jeżeli oceniamy takie dzieci, no bo to w większości są dzieci, które nie do końca się, są świadome tego, że to, co robią, jest bardzo złe, albo wręcz wykształcają taki mechanizm obronny, że nieważne, co się do nich powie i jak się ich skrytykuje, to one będą miały ścianę, że nie, że one są dobre i robią wszystko dobrze. I najczęściej dzieje się tak wtedy, kiedy są one bardzo ostro krytykowane. No bo umówmy się, jeżeli nagle dziesięć osób do Was podeszło i zaczęło na Was najeżdżać, że źle traktujecie konia, że go krzywdzicie i nie wiem, kopiecie, szarpiecie za ryj, no to co byście zrobili jako pierwszą reakcję? I to tak szczerze, z pokorą obniżylibyście głowę i powiedzielibyście: tak, macie rację, faktycznie krzywdzę mojego konia. Czy wykształciłby się w Was taki mechanizm obronny, w którym myślicie sobie, ja krzywdzę mojego konia? Nigdy w życiu, niemożliwe, to wszyscy się mylą, a nie ja. I właśnie o to chodzi, że raczej ciężko oczekiwać, że takie osoby, które popełniają takie błędy, w jakimś krótkim czasie zmienią swoje postępowanie, a już szczególnie pod wpływem tej krytyki i nagonki internetowej. Więc bardziej takie ocenianie przyczynia się do zwiększania świadomości innych osób niż tej, która jest krytykowana. Ale tak jak mówiłam, tutaj już jest kwestia takich no, sytuacji skrajnych czy patologicznych. I przechodzimy do takiego kolejnego i myślę, że ostatniego przykładu.
Czyli ocenianie umiejętności sportowców, profesjonalistów, zawodowców na podstawie ich filmików, które wrzucają na jakieś fanpage, czy z przejazdów na parkurze, czy czworoboku, czy na podstawie jakichś zdjęć promocyjnych. No i tutaj moim zdaniem sprawa ma się jasno, bo tacy sportowcy, którzy wrzucają takie materiały i publicznie je udostępniają, są z nich zwyczajnie dumni. A jeżeli są oni dumni z jakiegoś obrazka, który jest dla konia krzywdzący i bardzo dyskomfortowy, to już zdecydowanie powinno się to poddawać krytyce. Właśnie szczególnie dlatego, aby zwiększać świadomość publiczną na temat tego, jak jeździectwo etyczne powinno wyglądać. I oczywiście nie chodzi mi tutaj o takie błędy jak to, że ktoś za mocno cofnie łydkę w skoku albo się za bardzo odchyli podczas przejazdu na czworoboku. Nie o takie rzeczy mi chodzi, tylko o takie, które no, powodują koniowi dyskomfort, albo są to niebezpieczne sytuacje, które były wywołane z pełną świadomością. Moim zdaniem jakichś drobnostek nie powinniśmy się czepiać. No, sportowcy czy zawodowcy też są ludźmi, mogą stracić równowagę, popełnić jakiś błąd. Jest to zdecydowanie normalne. Ale jeżeli widzimy na zdjęciu czy na krótkim filmiku, że ktoś roluje konia, że koniowi z pyska leci krew, czy jakieś inne <laughs> patosytuacje, no to wydaje mi się, że już można to poddać ocenie. Mimo że część osób na tych grupkach spiera się nadal, że nie powinniśmy oceniać po jednym zdjęciu, no i oczywiście, że jako że my nie jesteśmy na takim poziomie, to w ogóle nie mamy prawa tego oceniać. Także przyjmijmy sobie ważne trzy zasady, jeżeli chodzi o takie ocenianie. Po pierwsze, bądźmy krytyczni, ale bądźmy też rozważni w tym wszystkim, czyli nie czepiajmy się jakichś drobnych szczególików, bo wiadomo, że każdy może takie błędy popełniać. Po drugie, bądźmy również empatyczni, bo wiadomo, że nikt nie chciałby na swój temat jakiejś wielkiej publicznej nagonki słyszeć. Wiadomo, że publiczna krytyka zawsze będzie, ale starajmy się w naszych wypowiedziach stosować konstruktywną krytykę, merytoryczne argumenty i zdecydowanie spokój. Nie bądźmy w tym wszystkim agresywni, plujący jakimiś zawistnymi słówkami. Jest to totalnie bez sensu. No i po trzecie, nie dopowiadajmy sobie jakiejś historii z dupy. Ciężko mi w tym momencie wymyślić inny przykład niż ten, który przydarzył się mi. Pamiętam, jak jakieś kilka lat temu wrzuciłam na Instagram filmik, na którym sobie skaczę na peronie, no i tracę równowagę oraz oparcie w strzemionach i po prostu wybijam je do góry i spadam. Wrzuciłam to, ten filmik stał się światowym wiralem i uwaga, bardzo dużo ludzi zaczęło wysnuwać teorię, że ja spadłam, ponieważ patrzyłam się w kamerę i to na niej się skupiałam. Wysnuli to na podstawie tego, że faktycznie miałam skierowany wzrok ku kamerze, ale nie zastanowili się, że ten wzrok mógł być skierowany na kolejną przeszkodę. A serio ostatnia rzecz, o której myślę podczas skoków, to patrzenie się w kamerę i ładne wyglądanie. Także no, ludzie wywnioskowali sobie sytuację totalnie z dupy i dopowiedzieli sobie historię, która nie istniała. Tak nie róbmy, bo jest to totalnie głupie i tylko odbiera nam powagi. W naszych wypowiedziach bazujmy tylko na tym, co jest rzeczywiście, to co widzimy, a nie na tym, co sobie dopowiadamy, jeżeli chodzi o jakieś dalsze historie. Więc podsumowując, jeżeli chodzi o ocenianie na podstawie jednego filmiku, czy też jednego zdjęcia, no to mam różne zdanie w zależności od kontekstu sytuacji. Jestem ciekawa, jak Wy na to patrzycie, bo wiem, że zdania w tej kwestii są zupełnie sporne i niektórzy uważają, że nigdy nie powinno się tak robić, a inni uważają, że jest to ok i można oceniać na podstawie jednego filmiku czy zdjęcia. Zostawiam Was z tym tematem do dyskusji w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz, fotka. Ja Was znowu zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia dzwoneczka oraz łapki w górę. I zapraszam Was również na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moją pracę oraz życie z koniem Quantico. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, do zobaczenia, do jutra i cześć!